Lecimy sobie krok pierwszy dla n równego 1. No i co? To, co mówiłem w poprzednim filmiku, jak mamy sobie sumkę, no to jeżeli jest n równy 1, znaczy się, że tutaj jest 1, czyli znaczy się, że sumujemy tylko pierwszy składnik, jakby dla i równego 1. No to jak sobie podstawimy, to będziemy mieli, że to jest 1 przez 1 razy 1 plus 1, tam wiadomo, no 1 plus 2, no to dobra, już, kurde, nieważne. Chciałem to policzyć w pamięci, ale nieważne. I tu będzie co? 1 druga odjąć, tu policzę w pamięci, bo już mi to wkurwia takie wypisywanie. 1 plus 1 to jest 2, 1 plus 3 to czyli to jest 1 szósta, no nie? Ojej, wspólne mianowniki teraz, no dobra. Tutaj będzie też chyba 1 szósta, czyli wyjdzie nam, że 1 szósta jest równa 1 druga i w nawiasie jest 1 druga odjąć 1 szósta. Ty, nawet to nie wychodzi, żeby to miało zachodzić w ogóle, zobaczymy zaraz. Pomnóżmy sobie razy 2, czy będziemy mieli, że 1 trzecia jest równe 1 druga odjąć 1 szósta. Nie no, jednak zajdzie, ok. Wspólny mianownik, czyli z tego sobie zrobię teraz 3 szóste. I to faktycznie wyjdzie 2 szóste z tego, czyli 1 trzecia. Dobra, pierwszy się zgadza. Przeniosę to, bo drugi się... Dobra, drugi tylko napiszę... Nie, przeniosę, kurwa, nie ma miejsca. Pierwszy się zgadza, teraz drugi, czyli my się pytamy, czy jeżeli założymy, że to jest prawdziwe, drugi warunek, dla n, to czy będzie prawdziwe dla n plus 1, co nie? Ma wyjść tak, że to i to jest prawdziwe, dobra. No i co? Samo t do n plus 1 to będzie po prostu sama taka suma, nie? Plus 1. Tak trochę widoczniej to plus 1. O, dziękuję. No i to ma się równać co? 1 druga, nawiasek, 1 druga minus ułameczek, n plus 2, no bo, no dobra, to rozpiszę może lepiej, żeby tam nie było nieporozumień. Cyk. Nawias zamykamy. No i jeżeli chodzi o to, to po raz kolejny pamiętajmy, że możemy sobie sumę rozbić jako sumę do n, czyli powiedzmy, że to byłaby sama ta sumka. Dodać jeszcze ten n plus pierwszy składnik osobno, nie? Czyli to będzie dodać 1 przez, tu będzie n plus 1, w nawiasie będzie n plus 1 plus 1, tu będzie n plus 1 plus 2, no nie? Myk. Po drugiej stronie oczywiście jest to samo, co było tutaj. Może sobie to trochę uprościmy, czyli zróbmy, że tutaj jest n plus 2, a tu zróbmy, że jest n plus 3. Git. No i teraz co? Pamiętajmy o tym, że zgodnie z założeniem naszym to to z lewej równa się temu, czyli to dodać to, o, dobra, to plus to, tu już sobie uproszczę, Oby to był jakiś system, żeby to dało radę szybciej zrobić, jakie to się zajebie na tym. No i to ma być równe temu oczywiście, no nie? Czyli to wszystko przypisuję. Jak sobie to zestawię, to to, czekajcie, trochę nie widać, to to ma być równe temu po prawej, nie? Dobra. No i teraz ja pierdolę, ale będą rachunki dziwne. <sighs> No dobra, pomnóżmy sobie wszystko razy 2 najpierw. Przejebane to będzie. Pomnóżmy sobie wszystko razy 2 najpierw, nie? Tutaj. Usunie się nam to, nie będzie tego, nie będzie tego. Tu będzie dwójka. I tutaj też się usunie jakby... Nie będzie tego w ogóle, co nie? Nie będzie tego. Nie będzie też tego. O. Tak to będzie wyglądało. Nawet trochę bardziej to utnę. Kurwo. O, dobra. Coś takiego będzie, jak pomnożę razy 2, no nie? Odejmijmy sobie teraz jedne drugie może z całości, co? To wtedy tutaj jedna druga się zniknie. Będzie tylko ten ułamek z minusikiem. No i jak tu sobie odejmę jedną drugą, no to zniknie to i zostanie ten ułamek z minusikiem, nie? No to sobie teraz może przełóżmy... Kurwa, nie wiem co zrobić. Dobra, pomnóżmy sobie teraz, słuchajcie moi drodzy, pomnóżmy sobie teraz może razy obustronnie. Pomnóżmy sobie obustronnie teraz razy po prostu n plus 1, n plus 2 i n plus 3, dobra? Coś takiego zróbmy. N plus 1 plus 2, n plus 3, nie zmieściłem się jak zwykle, ale to przez słodycze. I teraz tu nam zostanie z tego, że jest minus i w nawiasie jest n plus 3, bo się skrócą n plus 2 i n plus 1. Tu będzie plus 2 zwyczajnie, a po drugiej stronie będzie minus i teraz będzie w nawiasie po prostu samo n plus 1, co nie? Tak, bo tu się poupraszczały i zostanie tylko n plus 1 na minusie. No i patrzymy, czy to jest prawda. Minus n minus 3 plus 2 ma być równe minus n minus 1 po wymnożeniu nawiasów. No i wyjdzie, że minus n minus 1 jest równe minus n minus 1. Indukcja zachodzi. Trochę jebnięty przykład, taki niewygodny do liczenia. No ale wychodzi, czyli zakładaliśmy, że to jest prawdą, wyszło nam, że to też jest prawdą, czyli implikacja jest prawdziwa cała, czyli indukcja zachodzi. Dziękuję za uwagę. Nie, indukcja nie zachodzi. Równość zachodzi, kurwa. Nie indukcja. Teraz dziękuję za uwagę.
Jedzie dzielnicowy, chuj mu w dupę, ma łysą banię, jebałem na niego gołe z dupy sranie, mam wyjebane, wpadł do pączka, przychodzę 10 rano, pytam się, idziemy do szkoły? Nie, bo mnie zatrzymano, mam wyjebane, dzielnicowy mówi, pokaż podeszwę buta, ja mu pokazuję zamiast podeszwy gołego fiuta.